Cześć Wam! Dawno niczego nie nagrywałam, bo ostatnie dni są dla mnie dosyć ciężkie. E, intensywnie przygotowuję się do występu, zresztą e, możecie w tym momencie widzieć próbny makijaż, z którym ćwiczę, e, więc e, troszkę, troszkę mm, przyznaję się bez bicia, zaniedbałam kanał. E, dzisiaj chciałabym powiedzieć kilka słów e, na temat mm, borderline i porównać w jakiś sposób e, schorzenie, właściwie zaburzenie osobowości borderline i chorobę afektywną dwubiegunową. Postanowiłam poruszyć ten temat, ponieważ ostatnio sporo pytań spłynęło do mnie w tej kwestii z pytaniami, w jaki sposób można to odróżnić, jak naprawdę wygląda borderline i z czym to się je. Także spróbuję tak pokrótce metodą porównawczą powiedzieć kilka słów. Sama nie cierpię na, na borderline, chociaż przez moment podejrzewałam to kiedyś u siebie. Więc będę się tutaj opierać na, na wiedzy akademickiej i jeżeli ktoś z Was będzie chciał z własnego doświadczenia coś dodać, to oczywiście jestem otwarta jak zawsze na wszelkie Wasze listy. I bardzo dziękuję za te informacje, które, z którymi już się ze mną podzieliliście i dzięki temu też przyczyniliście się do jakby poszerzenia mojej wiedzy na ten temat. Zacznijmy może od tego. Mamy sobie nasz drogi chad, czyli chorobę afektywną dwubiegunową, i mamy borderline, czyli osobowość yy, zaburzoną, chwiejną emocjonalnie, tak zwaną z pogranicza. Jest to jeden z dwóch typów yy, osobowości chwiejnej emocjonalnie. Yy, Jeśli chodzi o, o chorobę afektywną dwubiegunową, to jest ona już badana przez naukowców od bardzo, bardzo dawna. Wzmianki w nowoczesnej psychiatrii pojawiają się już w osiemnastym wieku, ale także wcześniej w jakiś sposób naukowcy już zwracali na to uwagę. Natomiast jeśli chodzi o osobowość zaburzoną z pogranicza, czyli kochane borderline, zostało ono właściwie przez pana Roberta Knighta sklasyfikowane dopiero w wieku dwudziestym. Jako zaburzenie osobowości występujące pomiędzy zaburzeniami psychotycznymi a neurotycznymi, ale nie będącymi tak naprawdę w takim nasileniu, żeby można było mówić jasno na przykład o schizofrenii.
Co jest tutaj istotne? Istotne jest to, że jest to tak zwana stabilna niestabilność, czyli mamy do czynienia z wahaniami emocjonalnymi, aczkolwiek dotyczy to jakby nie jednostki chorobowej, ale cech osobowości. Osobowość składa się z bardzo wielu mm, konkretnych cech przypisanych do nas, które wynikają z bardzo wielu rzeczy, uwarunkowań środowiskowych, naszych doświadczeń, czasami również zaburzeń neuroprzekaźników, ale kwestie społeczne są tutaj bardzo ważne. Jeśli chodzi o samą osobowość, to o zaburzeniach jej mówi się wtedy, kiedy stwierdza się ym, takie cechy, które są niepodatne na zmianę i utrudniają prawidłowe przystosowanie, co prowadzi do pogorszenia jakości funkcjonowania w życiu. I teraz popatrzmy sobie na to w ten sposób. Jak startujemy? Po pierwsze, w chorobie afektywnej dwubiegunowej zazwyczaj w historii rodzinnej pojawiają się osoby, które cierpiały na podobne schorzenie. Skłonność do chadu nie jest genetycznie dziedziczna, ale predyspozycje tak. Natomiast jeśli chodzi o borderline, zdarza się, że, że osoby w rodzinie miały podobne zaburzenia, ale częściej spotykamy na przykład depresję, problemy z kontrolą zachowania, wybuchowość, antyspołeczność, a plus na przykład problemy z używkami. Co jest jeszcze istotne, jakkolwiek y, część naukowców jest zdania, że zaburzenia chemii mózgu mogą wywoływać borderline, tak jak jest to w przypadku chadu, to jednak tutaj bardzo istotne, jak już wspominałam wcześniej, mogą być kwestie społeczne. Czyli częściej pojawiają, mają na to wpływ traumy z dzieciństwa i może tutaj wchodzić w grę przemoc, molestowanie, ale także bardzo krytyczna lub zdystansowana matka i nieobecny ojciec. Także to jest też dosyć istotne wskazanie. Co jeszcze? Jeśli chodzi o to, kiedy zaczyna się choroba. W przypadku chadu zazwyczaj jest to wczesna adolescencja, e, właściwie, przepraszam, późna adolescencja, wczesna dorosłość, czyli taki powiedzmy kilkanaście lat, początek dwadzieścia, chociaż y, ostatnio coraz częściej słyszę, że również chad diagnozowany jest u małych dzieci. Natomiast jeśli chodzi o, mm, o borderline, tam ciężko jest wskazać właściwie mm, jakiś konkretny początek wystąpienia y, zaburzeń. Często jest tak, że wiele osób mówi, że jakby na depresję cierpiały od zawsze, ponieważ jest to po prostu kwestia osobowościowa.
Jest problem ogólnie z diagnozą, ponieważ wielu lekarzy miota się z diagnozą pomiędzy chadem i borderline. Statystycznie częściej i chętniej diagnozuje się chad. Gdzieś znalazłam artykuł, który mówi, że być może dlatego, że osoby chore, czyli posiadające chad, są jakby przyjaźniej postrzegane społecznie również i jest to łatwiejsze do zrozumienia niż zaburzenie osobowości. Trudno powiedzieć, w każdym razie takie również informacje znalazłam. Jeśli chodzi o występowanie wahań nastroju, to prezentuje się to tak. W chorobie afektywnej dwubiegunowej mamy biegun depresyjny, mamy biegun hipomanii lub też manii. Jeśli chodzi o biegun depresyjny, mogą to być stany melancholijne, mogą być stany bardzo ciężkie, zależnie od tego, jaki mamy typ chadu, o czym wspominałam w poprzednim filmiku. Zazwyczaj jest to tak, że w stanach depresyjnych mamy zaniżoną stan- samoocenę, brak siły, niechęć do wszystkiego, spada nam pewność siebie, mamy lęki, mamy poczucie winy z powodu naszej choroby. Jeśli chodzi o, o borderline, jest to bardzo istotny wskaźnik. Stany depresyjne są powiązane z konkretnymi wydarzeniami w życiu osoby. Często wynikają stąd, że z lęku przed odrzuceniem. Generalnie może być to odrzucenie prawdziwe i racjonalne lub też wyimaginowane przez daną osobę, niemniej jednak często konkretny czynnik, konkretne wydarzenie w życiu danej osoby powoduje spadek nastroju. Jest też więcej lęku, więcej skłonności do samookaleczeń. Dodajmy, że osobowość w przypadku borderline jest bardziej niespójna. Jeśli chodzi o, o chad, to jest tak, że ogólnie postrzegamy nasze ja na poziomie bardzo stałym, czyli jeżeli jesteśmy w stanie neutralnym, to widzimy siebie w sposób racjonalny. Kiedy jesteśmy w stanie depresji, mamy zaniżoną samoocenę, oczywiście w stanie hipomanii lub manii mamy ją stanowczo zawyżoną, ale jest to spójny wyraz. Natomiast jeśli chodzi o borderline, jest to cecha taka, która w jakiś sposób odróżnia właśnie border od, od chadu. Tam cały czas mamy niespójną wizję siebie. Czasem jest ciężko tak naprawdę sprecyzować to ja, sprecyzować, czym to ja się kieruję, jakie, jakie ma cele, jakie ma potrzeby. Często następuje jakby powiązanie bardzo silne tego ja z albo przedmiotem uczuć, albo z konkretną sprawą, z konkretnym celem, jakby ono się rozmywa w tym wszystkim. W momencie, w którym pojawia się odrzucenie, Świat osoby z borderline upada. Ma ona wtedy skłonności ogromne autodestrukcyjne do samookaleczeń, do samopodpaleń, do, do innych metod uszkadzania ciała. Również tendencje samobójcze i, i samookaleczeniowe występują w chadzie. Zazwyczaj w stanie depresji. Jeśli chodzi o hipomanię lub manię, w chadzie wiadomo, te momenty podniesionego nastroju mogą być dłuższe lub krótsze, też zależnie od typu. Natomiast wtedy mamy zwiększoną energię, zwiększoną aktywność, poczucie własnej wartości, poczucie mocy. Czasami pojawiają się jakieś dodatkowe objawy typu jestem wysłannikiem Boga i tak dalej. Jeśli chodzi o borderline, na którym siłą rzeczy w tym filmiku troszkę więcej się skupiam, bo o chadzie jakby więcej rozmawiamy. Ten podwyższony nastrój jest obecny stanowczo rzadziej. Bywa, bywają te, powiedzmy, fazy krótsze, bo potrafią trwać nawet tylko do czterdziestu ośmiu godzin. Natomiast przeważa w nich irytacja, poczucie agresji i tak czy siak gdzieś to właśnie ja jest niestabilne i, i ta ocena wcale nie, samoocena wcale nie jest wysoka. Bardzo, bardzo ważną rzeczą jest to, co tak naprawdę powoduje zmiany nastrojów. Jak już wspominaliśmy, w przypadku bordera są to ewidentnie sytuacje życiowe, które nastąpiły, tak? Zazwyczaj kręci się to głównie wokół relacji interpersonalnych, w które osoby z borderline wchodzą bardzo, bardzo mocno, intensywnie. I tutaj w momencie, kiedy czują się odrzucone lub opuszczone, natychmiast pojawia się zmiana nastroju. Zasadniczo na gorsze. W przypadku osób z chorobą afektywną dwubiegunową nastrój zmienia się zazwyczaj bez powodu. Co może być czynnikiem dodatkowo wpływającym ewentualnie na zmiany? Może to być silny stresor lub zespół stresorów, jeśli stres jest po prostu, następuje eskalacja i się to wszystko po prostu nasila, nasila, nasila. Lub też przyjęcie jakiejś substancji psychoaktywnej, ewentualnie używki. Natomiast zasadniczo możemy czuć się bardzo dobrze lub bardzo źle i nie jest, nie wpływa na to żaden jeden określony czynnik, żadna osoba, coś, co się po prostu pojawia od tak w naszym życiu, tak? W związku z tym, co jeszcze? Impulsywność. Impulsywność w chadzie występuje właściwie tylko w czasie hipomanii lub lekkiej manii, ponieważ w depresji nie mamy siły na taką aktywność. Natomiast w momencie, w którym jesteśmy już w takiej wysokiej manii, na ogół e, Jest, że tak powiem, więcej, więcej szału i uniesienia ogólnego. Przynajmniej ja mam takie doświadczenia i z tego co wiem, część z Was również, że wtedy już jest ogólnie fruwanie na maksa. Um, bardziej niż, niż agresywne zachowania na przykład wobec jednostek. I teraz co jeszcze należy powiedzieć, jeśli chodzi o sposób leczenia. Zazwyczaj w przypadku chadu dosyć dobrze sprawdza się farmakoterapia. Oczywiście w przypadkach bardzo lekoopornych w tym momencie stosuje się elektrowstrząs, ale to zwłaszcza ze względu na, na biegun depresyjny. Że tak powiem, elektrowstrząsy wracają do łask. A psychoterapia pełni zasadniczo tylko rolę komplementarną, żeby bardziej zrozumieć siebie z tą chorobą, umieć z nią funkcjonować na co dzień. Natomiast jeśli chodzi o borderline, leki wykazują znacznie mniejszą skuteczność, ponieważ jest to zaburzenie osobowości. Właściwie mają one na celu tylko, powiedzmy, uśmierzanie bólu psychicznego pacjenta po to, żeby mógł on pracować ze sobą. I najczęściej psychoterapia jest tą główną terapią i przybiera postać albo dialektyczno-behawioralnej, ewentualnie poznawczo-behawioralnej. Jeśli chodzi o, o border, jeszcze może parę słów. Ogólnie, jak wiemy, zarówno jedno schorzenie, jak i drugie powoduje mm, paraliż życia, bo ciężko nam funkcjonować z takimi huśtawkami nastrojów, tak? Natomiast y, w borderze istotną rzeczą jest to, że jakby nasz organizm działa, a jakby był bardzo, bardzo podatny na każdy możliwy stresor. Znalazłam gdzieś porównanie, że powiedzmy zespół, cała nasza osobowość jest jak system immunologiczny, który nie potrafi się bronić przed drobnoustrojami, jakimi są stresory. I to mamy właśnie w przypadku borderline, że jakieś drobne rzeczy, które dla kogoś wydawałyby się mało istotne, osoby z zaburzeniem osobowości z pogranicza wytrąca kompletnie z równowagi i powoduje jakby pogłębienie tej niestabilności. W przypadku chadu warunki zewnętrzne mają, jak już wspominałam, po prostu mniejsze oddziaływanie. Nie są, nie są tak znaczące, jeśli chodzi o, o generowanie zmian. Kłopoty społeczne w relacjach mamy zarówno w przypadku chadu, jak i w przypadku border. Natomiast y, należy pamiętać o tym, że jakby to chad, że to działa w dwie różne strony. Tak jak ja to przynajmniej odczuwam, że w przypadku chadu y, bardziej jakby nasza choroba i te zmiany powodują problemy z wejściem w relacje i problemy na przykład z utrzymaniem pracy, problemy z innymi rzeczami. A w przypadku border jest swoiście tak, że to te czynniki, które występują, powodują eskalację i nasilenie choroby, czyli jakby w przeciwną stronę to działa, co oczywiście jest zamkniętym kołem, no bo to również wpływa na to, że przy tej niestabilności emocjonalnej nie można utrzymać żadnej relacji ani posady. Chyba największym problemem jest tutaj yy, agresja, która w przypadku osób z borderem jest, yy, jest dużą dominantą i ona potrafi występować cały czas, lub przynajmniej irytacja. No i przede wszystkim te, te dwie bardzo, bardzo ważne rzeczy, czyli uzależnianie swojego ja od relacji z drugą osobą, gdzie tak jak wspominałam, osoby z borderline wchodzą bardzo, bardzo mocno w relacje. Jest to relacja typu chcę cię mieć na wyłączność. I ona do tego, dodajmy, jest w swoim, w swoim charakterze jakby dwubiegunowa, bo z jednej strony będąc w tej relacji, w której jest się bardzo intensywnie, bardzo pragnie się uwagi i, i bycia z tą osobą i tego, żeby nas w żadnym wypadku nie odrzuciła. I nawet, że tak powiem, wszelkie działania podejmowane, żeby tylko nie być odrzuconym, są irracjonalne, przesadzone, potrafią się y, przeradzać w jakieś manie prześladowcze i tak dalej. A z drugiej strony boimy się takiego y, bycia pochłoniętym przez tą osobę, tego, że właśnie nasze ja się jakby zdezintegruje, połączy z tą osobą, przestaniemy w tym istnieć. To był ten powód, dla którego ja się obawiałam w którymś momencie, czy nie mam border, ponieważ ja mam tendencję do takiego wchodzenia bardzo, bardzo intensywnie w relacje z właśnie ogromnym lękiem zarówno przed zaangażowaniem się, jak i przed odrzuceniem. No ale tam mm, potrzeba znacznie większej ilości czynników, takich jak na przykład problemy właśnie z samookreśleniem swojego ja, czyli swoich preferencji, celów, preferencji również seksualnych. Często jest to problematyczne. Co jeszcze z cech bordera? No właśnie, podejmowanie po pierwsze rozpaczliwych wysiłków, żeby nas nie porzucono. Czyli właśnie tutaj mamy samookaleczenia, ale tak też te manie prześladowcze, o których mówiłam, w intensywnych związkach. Co jest jeszcze ważne, że w tych związkach, nie tylko tych najważniejszych, ale też innych, nie mamy stabilnego, jednorodnego postrzegania danej osoby, jakby we wszystkich odcieniach szarości. Czyli w przypadku border Patrząc na osobę, ja nie widzę jej e, typu, no dobrze, masz pozytywne cechy takie, takie i takie i negatywne cechy takie, takie i takie. Tylko jakby za jednym razem wyolbrzymiam wszystkie pozytywne cechy i ubóstwiam daną osobę, e, idealizuję ją, natomiast jakby za moment e, przeskakuję w drugi kraniec i tę osobę dewaluuję kompletnie e, i nienawidzę jej i widzę właściwie w niej, w niej absolutnie wszystkie wady, co powoduje, że w takiej relacji właściwie nie można funkcjonować, ponieważ przedmiot y, miłości, jeśli można to nazwać miłością, ale przedmiot pożądania i ta osoba, z którą jesteśmy w relacji, tak naprawdę nie wie, co z tą relacją począć. No i mamy tutaj właśnie zaburzenie tożsamości, gdzie pojawia się wyraźnie utrwalony, ale też zaburzony obraz własnej osoby. Nie do końca wiadomo, czym jest to ja, a jeśli jest, to jest ono wypaczone i wygląda trochę jak w krzywym zwierciadle w wesołym miasteczku. Mamy tą impulsywność, o której już wspominałam. Mamy myśli samobójcze i co jest istotne, poza groźbami również zachowania samobójcze lub samookaleczeniowe. Właśnie, niestabilność emocjonalna związana z nadmierną reaktywnością nastroju. Przewlekłe poczucie pustki. W przypadku chadu ono występuje właściwie w epizodach depresyjnych i też nie zawsze, ponieważ czasami zamiast odczuć pustki, możemy mieć więcej emocji związanych ze smutkiem na przykład. Także natomiast tutaj mamy jakby permanentne poczucie pustki takiej wewnętrznej, związanej właśnie z problemami, z określeniem swojego ja. Mamy problemy nad kontrolą nastroju i nie, nie pojawiają się one tylko w hipo. No i oczywiście mogą się pojawiać też myśli o charakterze paranoidalnym oraz objawy dysocjacyjne, czyli jakiegoś typu splątania, derealizacje i tak dalej. O tym, o tym pomówimy sobie w osobnym filmiku. Także tak mniej więcej wygląda porównanie. Ja Wam jeszcze dorzucę do, do filmiku na dole linki, które mogą się Wam przydać i którymi ja się posiłkowałam, składając dla Was ten materiał. Mam nadzieję, że będzie przydatny. Jeżeli byście mieli jeszcze jakieś pytania, no to oczywiście to zgłaszajcie. I przypominam wszystkim, którzy być może mm, pierwszy raz słyszą o temacie, że wiele osób może mieć zarówno zdiagnozowany borderline, jak i chad. Wtedy te cechy będą się ze sobą mieszać, będą się na siebie nakładać. Niestety nie jestem w stanie Wam powiedzieć, na jakiej zasadzie lekarz diagnozuje, um, widząc y, daną cechę do, do powiedzmy której grupy zachowań ona um, przynależy. Podejrzewam, że Dobrym wskaźnikiem byłoby to, czy na dany problem pomoże nam farmakoterapia, czy nie. No bo jeżeli coś podda nam się bardziej lekom, to możemy założyć, że jest bardziej chadowe niż wynikające z osobowości. Natomiast te rzeczy, które są mm, po pierwsze nieodporne na leki, po drugie mogą wynikać z traumy i są do przepracowania, to zakładam, że te są bardziej, bardziej borderowe. Natomiast y, mam nadzieję, że wypowiedzą się tutaj osoby, które mają zarówno jedno, jak i drugie w pakiecie i to na pewno też y, będzie dla nas cenne doświadczenie. Także dziękuję Wam ślicznie za to, że jesteście, że słuchacie. Polecajcie dalej innym, mówcie o, o chadzie, mówcie o borderze, tak żeby wieść się niosła, żeby ludzie coraz byli bardziej świadomi tego. Coraz więcej też osób do mnie pisze, które same nie są chore, nawet nie mają osób bliskich wokół siebie chorych, ale po prostu są ciekawe, chcą poszerzyć wiedzę i to jest dla mnie naprawdę mega fajny sygnał, że zaczynamy iść w dobrą stronę, że jest jakieś zainteresowanie, że jest coraz więcej zrozumienia i jakby podążajmy za tym, trzymajmy się tego. Mam nadzieję, że nie zagadałam Was na śmierć, no ale było sporo materiału. Trzymajcie się ciepło, pa pa, cześć.